Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, moi drodzy. Dziś 27 lutego przypada święto świętego Gabriela od Matki Bożej Bolesnej. Urodził się w marcu 1838 roku w Asyżu. Zakonnik był gotów przyjąć wszystkie, choćby największe męki, byle tylko pocieszyć serce Boże i Jego Matki. Był bardzo wrażliwy, pełen czułości, nade wszystko urzekający, miły, naturalnie uprzejmy, wesoły i serdeczny. Zmarł jednak na gruźlicę 27 lutego 1862 roku, mając zaledwie 24 lata. Swoim orędownictwem szczególnie wspiera księży i studentów. Kochani, dzisiejszy fragment listu napisanego przez świętego ojca Pio pochodzi z grudnia 1912 roku do ojca Augustyna. Mój ojcze najdroższy, chciałbym choćby na chwilę tylko odsłonić przed Tobą me wnętrze, żeby Ci pokazać ranę, którą Najsłodszy Jezus z miłości otworzył w moim sercu. W końcu znalazło kochającego i tak się w nim rozmiłowało, że nie potrafi go już rozgniewać. Znasz już tego kochającego. On nigdy się nie gniewa na tych, którzy go obrażają. Liczba doznanych dowodów Jego miłosierdzia napełniających moje serce jest nieskończona. Moje serce przyznaje, że naprawdę nie ma się czym przed Nim chlubić. Umiłował mnie i wybrał spośród tak licznych stworzeń. Kiedy go pytam, co takiego uczyniłem, żeby zasłużyć na wielkie pociechy, on się do mnie uśmiecha i powtarza mi, że takiemu orędownikowi niczego się nie odmawia. W zamian prosi mnie tylko o miłość. Czy może jednak nie jestem mu jej winien z samej wobec niego wdzięczności?
O mój Ojcze, gdybym tak mógł Jemu sprawić radość równie wielką, jaką On mi sprawia, on tak się zachwycił mym sercem, że cały płonę Jego boskim ogniem, Jego ogniem miłości. Czym jest ten ogień, który całego mnie ogarnia? Ojcze mój, jeśli Jezus daje mi tyle szczęścia na ziemi, to co będzie w niebie? Kochani, na dzisiaj to wszystko. Do usłyszenia jutro. Zostańcie z Bogiem. Miłego dnia. Pa!